Siema, z tej strony Sowa, a w dzisiejszym odcinku wbijamy top sto Polski, a dokładnie top dziewięćdziesiąt dziewięć. Troszkę mi się laguje, bo mam słabego neta, widzę. No widzicie, jestem setny w Polsce, dlatego dzisiaj chcę nagrać odcinek, jak wbijam miejsce dziewięćdziesiąte dziewiąte. Dużo moich klanowiczów, tu porządek cztery. Ja sobie żuję gumę. No i lecimy. Primem oczywiście. Nie no, jak tu ktoś będzie, to będzie taki kamper po prostu. Nie, dobra, nie ma. Właśnie Primem to tak... Mm. No proszę, ej. No i dzięki, nie? Ej, ej, ej. Dziwny jest ten Brock, kompletnie nie wiem, o co mu chodzi, ale mm, ten Mortis powinien dostać Teama. Ej, tak mnie będziecie traktować w ogóle. No i tutaj jest Mortis już i ja Mortisa po prostu lubię. Mm, o, sorry, zapomniałem, że ja nagrywam odcinek, kurczę. No trochę tu zraziłem tego Crowa, ale myślę, że się opłacało. Znaczy Mortisa. Mm. No i co? Tu jest ten kruk, ja nie chcę od niego dostać bomb. No więc tutaj tak powoli mu będę przeszkadzał i jak będzie szedł, no, no to podejdę na niego. No i on mi nie ma nic, kompletnie nic do powiedzenia. Mm, tak jak teraz ten Brock. Nie, Brock ma troszkę tam. O Jezu, Jezu.
A masz tu. Nie. <laughs> No, no kurczę. Wow. Okej. Okay. Zagramy do pięćdziesięciu, do sześćset pięćdziesiąt, a, a w ogóle jest takie coś, wiecie, że ja wczoraj obliczyłem i ja spadnę około tysiąc pięćset pucharków na koniec sezonu, no bo przecież jest dzisiaj. I ja ten odcinek może wrzucę, kiedy on już będzie i ja sobie już zamiast ym, tylu i mam, to będę miał o tysiąc pięćset mniej. Jezu, Jezu, szybka, szybka. Ale nie, bo ona ma lepszą pozycję, bo ja mam jeszcze tego Colda na głowie właśnie. Mm, to jest ciężko z Coldem. Mm, mm, Crow się ze mną nie streamuje, to jest wiadome. Mm. Tu idzie Szelka. Mm. Sobie przejdę do tych krzaczków. Tak. I tutaj się streamuje z tym growem. On chyba się nie będzie chciał ze mną streamować. Osiem zadymiarzy, czyli minus pięć na razie. To nie jest naprawdę dobry wynik. On się mnie trochę boi, no. Wiecie co, no jednak ja też bym się bał podchodzić do El Primo. I tu już powoli. No i <laughs> Feniks kruki są najlepsze normalnie. Kroły, przepraszam. Hehe. Mm. Jest miło, on się mnie nie boi. Słuchajcie. Mm, jest dobrze. Oj, nie jest dobrze, bo go zabili. Dobra, ten Colt jest troszkę nubem, ale... No, bo jest nubem. Kurczę, no ja się teraz tu muszę dać tej szelce. No nie miałem wyboru, naprawdę. Mm, mm. Nie wiem, kurczę, co zrobić, ale plus jeden. Mm. No i teraz zobaczę, zobaczę. Jeszcze wbiję sobie tym El Primo, ale... Jesteśmy dziewięćdziesiąt ósmy. Jest. Udało się, top sto Polski. Mm. Bardzo dobrze. O, przepraszam. Zobaczę, który, kurczę, jestem w klanie, bo... Mm. No i jestem w klanie obecnie dwudziesty ósmy, no. No bardzo fajnie. Jeszcze raz sobie gram.
Nie, ty masz być po prawej stronie, tak mi jest lepiej. Mm. Właśnie nie, bo ja grubo już tu sobie Power Cubesa rozwalam. Jej ukradnę, hehehe, jestem złodziej. Power Cube'ów normalnie. Zawodowy. Dawaj na trampę, gruba. Hm. Kolejnemu Power Cubesa ukradłem. Ej, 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 gdzie? Łoje. Wyczuł mnie Spike. Dobra, nie, ja w, nie w sobie Spike'u ci powiem nie walczę, bo to do krzaka się idzie. Cykam się troszkę, nie? Mm, nie. Znowu ty, ja się ciebie boję, ja uciekam od ciebie, gościu. Ty masz dużo power cubów. No ale masz zeza troszkę. Mm. Nie no, Piperko, my tu musimy wziąć poważnego teama, bo to tak. Mm. Czy ona chce mnie zabić? Oby się ze mną po prostu steamowała, bo ja do niej nie mam sił. No co ty odwalasz? Ale agresywna ta Piperka, zdecydowanie, zdecydowanie. No, ale z siebie gościu po prostu. No dobra, mam już tego El Primasa. Ach, dobra, robimy go na siedemset. Kurczę, to jest Leon właśnie. A ta skrzynka już powinna być, kurczę, dla mnie. No i jest, nie? No i jeszcze ty, tak?
No i najsik tak się powymienialiśmy tymi power cube'ami. Ona ma trzy i ja mam też trzy power cubesy. Co? Ja sobie na niej ulta spróbuję nabić, ale mm, ona wie, że ja chcę sobie na niej nabić. No więc ja sobie do niej podejdę i sobie nabiję, tak? To jest naprawdę strasznie dobry team. Jestem tankiem, a ona sobie na blisko tu będzie ich robiła. Znaczy na odwrót, ja na, ona na blisko, a ja na blisko, a ona na daleko. To i ona tutaj ich nie wpuści, mam nadzieję. Ale to po prostu mm, ich będę robił, tak. Ja się właśnie boję, że ona... O, teraz jej się zregenerował, to nie będzie miała przez dużo sekund właśnie. No i najsik tutaj. Uważaj, no przecież każdy to wiedział, że tam jest ta szelka, kurczę, no. Czemu ty musisz być taka niekumata? Hmm. Nie no, dzisiaj El Primo ma na siedemset i to by wystarczyło na dzisiaj, jakbym go wbił. Ale do godziny dziesiątej oczywiście. Ej, kurczę, bo to jest kolejny El Primo. Patrz, patrz, patrz. No i jednak klasa wygrała, czyli ja oczywiście. Stanita. Ona nie chce ze mną teamu. I mnie to nie dziwi. Jej, no nie, no, taka Nita to. No team jakiś. Po prostu ja w ciebie nie wierzę, ty głupia Nito. Nie! Kurczę, no. Mm. Nie wierzę w ciebie, ty głupia Nito, nie.
Przepraszam za to, ale tak... Y, mm, mm, ten, brokiem może. O nie, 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 źle sobie obróciłem. Sorry, sorry, już, już. Obróć się. Nie no. No i dostał. Ja sobie w międzyczasie Szelka zbierała te Power Cubersy. Jezu, sorry, że stopnęła, no ale się wystraszyłem. Myślałem, że ona tak bardziej spokojnie do tego podejdzie, ona tak agresywnie jakoś, kurczę, ja się bałem troszkę. Nie, no i wiedziałem, co to ma być, w ogóle ten Star Power jest przekozacki jakiś. Ma chociaż jedno, jednego Power Cubesa, kurczę. Aj, przypadkowo mi się. Czekajcie, czy to Leon ma miał ulta? To ja uciekam stąd. Też. Nie, on mi za chwilę dojedzie na pewno. Tu ktoś będzie jeszcze. Tu nie, tu raczej nikogo nie będzie. Głupie krzaki to są. A jakby tam ktoś... Jezu, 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 to jest Frank. Mm. Sobie się przekonajmy, czy ten Leon miał ulta. No nie miał chyba typu. No takie typy trzeba... No teraz to na pewno ma. I Leon, Leon tu idzie. Ej, no gościu, że my mieliśmy team, a ty... Ty nobie. Z tej strony, z mojej strony to już wszystko. Jeszcze zobaczę, który jestem. Czekajcie. No, brakuje mi trochę do tego, no ale trzeba jakoś żyć, no to z mojej strony to wszystko. Cześć. A to się kończy za godzinę i siedem minut. No, jestem naprawdę ogromnie ciekawy, co to będzie.